Witam was w mojej odmienionej jaskini, w ogóle pyk, nowy style i o to chodzi właśnie tak. Ale dzisiaj a tak cofniemy się do przeszłości, dlatego że po prostu dzisiaj pogadamy o starych, o starych telewizorach, które po prostu mogą. Co mogą zrobić, za chwilę wam pokażę. Mogą nadal działać, mogą być nadal używane, e, no i są naprawdę spoko, dlatego że taki telewizor po prostu prześcignie ten e, telewizory LEDowe. Wiecie, w ogóle w salonie mam e, plazmę, nie wiem, chyba już ponad dziesięć lat, na pewno ponad dziesięć lat i powiem wam tak, że ta plazma nadal działa i ta plazma również prześcignie telewizor L E D, dlatego, że jest taka teoria, jest taka, mm, jak to się mówi, e, taka ciekawostka, no ciekawostka, teoria spiskowa, o, teoria spiskowa, spiskowe, sorry, jest taka teoria spiskowa, że po prostu w te telewizory L E D e, do środka wrzucają jakieś takie mikrourządzenie, które po prostu, że jak się skończy ta mm, gwarancja, e, to po prostu e, ten telewizor dostaje, no po prostu ten telewizor się psuje, tak? Coś się tam e, zepsuje, albo totalnie się zepsuje. E, no jest taka teoria spiskowa, że właśnie specjalnie to robią, żeby po prostu, nie wiem, po dwóch latach, czy tam po roku, czy po trzech po prostu kupić już sobie nowy telewizor, tak żeby ludzie nie mieli, wiecie, e, przez dziesięć lat e, telewizora, tylko powiedzmy przez dwa czy przez rok. No ale to właśnie ta teoria spiskowa również mówi o tym, że <sighs> business to business, czyli po prostu, że, że producenci tych telewizorów chcą zarabiać, tak? A nie czekać, nie wiem, pięć lat, dziesięć lat, aż, aż ktoś kupi nowy telewizor, bo ten telewizor, który zrobili, po prostu działa, tak? Działa przez tyle lat i no to jest taka teoria spiskowa. Możecie się wypowiadać na ten temat w komentarzach, ale wam powiem tak, nie przeszkadza mi właśnie, oglądam sobie Polsat, e, tu, chwila, to jest T V N. Ogólnie muszę przełączyć na Polsat, ale szczerze mówiąc to yy, oglądam sobie Stuarta Małego i no i fajnie mi się ogląda, czyli, czyli jest ten telewizorek gites, git, git majonez. No i szczerze już mam tutaj rolety, wiecie, wszystkie rolety. I ta ściana z tymi roletami to, to naprawdę spoko wygląda i ja ją, nie no, zobaczcie na to. Czekajcie, ja się odsunę.
Jestem szcz- e, szczęśliwy z tego i jak wiecie, wcześniej miałem taki, mam na, nadal go, taki mniejszy telewizorek, ale po prostu uznałem, że skoro na O L X y, ktoś wystawił taki, no to po prostu wezmę sobie go. Oczywiście mogę tutaj D V D podłączyć, mogę zawsze podłączyć sobie, e, tutaj jest na słuchawki nawet, na słuchawki, o, o, na słuchawki to dobrze. No i tutaj jest tak, wideo, y, mono, audio, czyli po prostu, aha, żółty, biały i czerwony, czyli na przykład jakbym miał, e, PlayStation dwa, tak, to mogę sobie podłączyć i sobie na tym telewizorze grać. No i to jest mega fajne, to jest bardzo fajne. E, no co, no taki powrót do przeszłości, bardzo mi się podoba. O, powrót do przeszłości, mam tutaj nawet film, e, powrót do... A nie, to jest powrót do przyszłości, a ja powiedziałem do przeszłości. Tylko ja nawet nie, nie wiem czemu, czemu po prostu coś się nazywa powrót do przyszłości, a nie do przeszłości. No bo zazwyczaj to, y, oni wracają do przeszłości, tak? Y, do pięćdziesiątego, y, do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, chyba tak? No tak, tak, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty, może pięćdziesiąty któryś, nie wiem, bo dawno nie oglądałem Powrotu do przyszłości, ale w, w trzeciej części cofają się na Dziki Zachód, więc no, nie wiem, to powinno być powrót do przeszłości, a nie przyszłości. Chyba że po prostu chodziło im o to, że już na końcu filmu wracają do przyszłości, czyli wracają do, no, do swoich czasów. No, no i spoko mi się ogląda ten telewizorek, jest spoko, fajnie. W ogóle nie razi w oczy. Nie, totalnie nie razi w oczy, można oglądać sobie i jest gites. Gites. Dobra, piszcie w komentarzach. Subskrybujcie kanał i oczywiście komentujcie, dobra? No. No tak, to mówiłem. Łapki w górę.